<clears throat> No, przynajmniej mikrofon mi się nie wyłączył. Witam wszystkich bardzo serdecznie. To będzie już ostatni odcinek z Hotline Miami 1. No niestety nie 2. Masz ostatnią nową wiadomość, Bob. Cześć, tu Jane. Miło byłoby cię znów zobaczyć. Co powiesz na kolejną randkę dziś wieczorem? Wpadnij do mnie na 150. ulicy i włóż któryś z tych twoich czadowych garniturów. Zabierasz mnie przecież w jakieś bajeranckie miejsce. Klik. Obawiam się, moja droga, że to bajeranckie miejsce to kostnica. Ale spokojnie, jeszcze nie mówię. Prank call, it's a prank, it's a prank, bro, it's a motherfucking prank. I to jest w sumie to, gdzie on wszystkich wyżyna w pień. I widzicie, winda musi być u góry, nie? No nie będę ich zabijał, bo te ziomeczki w sumie tak naprawdę ani nie dają punktów, ani nie są w nic zamieszani, więc hakujemy kurachem. Nie zbliżaj się do mnie. Strona ogromna, proszę nie zabijaj mnie, zrobię wszystko. No dobra. Tego musiałem zajebać. Interesujące, 87 ulica, tak? To tam się ukrywałeś. Patrzcie, kto przyszedł. Ten słynny Jacket. Nie dobiję go. Miałeś swoją szansę. Ja cię zabiłem, Jacketa, co teraz? O kurwa, sorry. Sorry. Jeszcze miałem te noże? Kurwa, przepraszam. Niechcący. A, co się boisz? No, także 0 punktów. Zaliczyłem to perfekcyjnie. Masz jedną nową wiadomość. Cześć, tu Ben z zakładu pogrzebowego. Dzwonię, by poinformować, że zamówiony nagrobek jest gotowy i może być natychmiast dostarczony. Przy odrobinie szczęścia możesz go dostać jeszcze przed weekendem. Klik. Innymi słowy, w ten sposób dosłownie ci grożą, że mają dla ciebie nagrobek, bo się nie wywiązujesz z zadań. To se robisz co chcesz, więc no. Resolution. 19 rozdział. Patrzcie, gdzie przyjechałem, 87 ulica. O, co ty, kutasie, zauważyłeś? Ej, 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 ej. Serio to tak działa? Nie, no jeszcze raz chcę to zrobić. Można go tutaj od dołu striggerować jakoś? O. Patrzcie, zniknie ziomeczek. Gdzie ty kurwa znikasz, oszuście jebany? Idzie se w te miejsce i wyparowuje, no ludzie. Ja rozumiem, jakbym tu wszedł, kamera by pokazała, że on gdzieś, nie wiem, znika. I teraz w tym momencie układam łamigłówkę. I was born in the Satan state. Wow. To znaczy, że mogę zhakować ten komputer. Klik, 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 klik. Trzy kropeczki, trzy kropeczki. Co jest kurwa? Wygląda na to, że będę potrzebował hasła, by dostać się do tego komputera. Nie martwcie się, spróbujmy wpisać HWDP. I po krzyku. A więc to tak, to twoja sprawka. No dobra, zejdźmy.
What up? A więc to jest basza waszych operacji, co? Infiltrowanie wroga, sprytne. To ty jesteś tym zasrańcem z Phone Home'u. Czego chcesz? Pogrzebałem w twoim komputerze na pięterku. Myślę, że powinniśmy uciąć sobie pogawędkę na ten temat. Twoich metod pracy. Gówno wiesz, nasz system jest zabezpieczony hasłem, a nikt poza nami dwoma go nie zna. Zasubskrybuj Johna Garetta. Jakim cudem na to wpadłeś? Powiedzmy, że to ja nagrywam to. Pozwól, że postawię sprawę jasno. Jesteś nacjonalistycznym śmieciem, groźbą zmuszasz członków swojej organizacji do odwalania za ciebie brudnej roboty. A cały ten cyrk to sprawa tylko dwóch kolesiów. Można tak to ująć, ale my wolimy określenie patrioci. Chcieliśmy prowadzić ten mały eksperyment na własną rękę, ale zapewniam cię, jesteśmy zaledwie wierzchołkiem pierdolonej góry lodowej. Nadzorujemy operacje na terenie całego kraju. Jakim cudem wpadliście na tak popierdolony plan? Pokurwiony zrozum! Żeby zmusić ludzi do uległości, wystarczy im wmówić, że jeśli czegoś nie zrobią, czeka ich kara. W oparciu o tę zasadę zbudowano nasze społeczeństwo. Nie pójdziesz do roboty, dostaniesz kutasa w dupę od czarnucha, proste. Zastraszanie ludzi groźbami, by wyżynali się wzajemnie, to nic złego. Obudź się, człowieku. Nie widzisz, że w tym kraju toczy się wojna? 50 błogosławieństw to fundacja dla patriotów, fundacja martwych dzieci. 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Członkowie naszej organizacji wypełniają formularz, w którym potwierdzają, że są gotowi umrzeć dla dobra naszego kraju. Powinieneś to pamiętać, w końcu jesteś członkiem. Nie jestem chujem. I wydaje ci się, że zdołasz zniszczyć rosyjsko-amerykańską koalicję takimi sposobami. Nie przejmuj się, już niedługo w drugiej części wszystko będzie jasne. Postawimy ten kraj z powrotem na nogi. Daj nam 5 lat, a zobaczysz, ile zdziałamy. Oni wiedzą. To zaledwie pierwszy krok, z czasem zrozumiesz. Mamy po swojej stronie kilku bardzo wpływowych ludzi. Wiesz co, chyba dość się nasłuchałem. Polityka mnie nie obchodzi. Zmarnowałem przez to, przez swoich ludzi wystarczająco dużo czasu. Rozdział ukończony. Seriously. O, i tutaj możemy znaleźć maskę ryby. Dobra, chuj. No i dostaliście w mordę za swoje głupie śmiecie. Kurwa gnoje zmuszające do zabijania. Co to w ogóle za pomysł mi powiedzcie. Teraz wychodzę na dół jako bohater. Patrzcie. A, już nie można przecież wracać, dobra. To idę na motor jako bohater. Ale od tej strony. O tak.
I mamy kredyty i w ten sposób przeszedłem w 100% całą grę. W większości pokazałem, gdzie leżą maski, no piksele to tam co pamiętałem, ale na spokojnie, jeśli ktoś ma tę grę i chce sobie to załatwić, to na spokojnie wystarczy nawet wejść w poradniki Steamowe. Już nie mówię, żeby oglądać czyjś materiał na YouTube, bo wiecie, nie warto dawać wyświetlenia komuś, kto nie jest Johnem Garettem. Albo moim znajomym, albo jest spoko ogólnie. Logicznie rzecz ujmując, jeśli macie jakieś pytania dotyczące gry, na przykład jak zrobić ten achievement, dlaczego się nie odblokował, no nie kierujcie ich do mnie, bo ja już mam 100% i ja się posiłkowałem tym, co jest dostępne w internecie, więc jeśli czegoś nie wiecie, Google to wasz przyjaciel. Tak w każdym razie jest moim zdaniem, jak czegoś nie wiem, no to zawsze pytam wujka Google, a nie moich znajomych maltretuję. Ej, ziomek, ile to jest 2 plus 2? Albo ej, John Garett, kiedy jest Żużelcraft? No kurwa, ludzie, obudźcie się, te nacjonalistyczne ścierwa was zmanipulowały. Tak być nie może. Tak mi się wydaje w każdym razie, nie? I co wam mogę powiedzieć? Gierka jest krótka, szybka, zwięzła, wkurwiająca. Ma, powiedzmy, oryginalną fabułę, która jakoś jest uzupełniona w dwójce, jakoś się ze sobą wiąże. Tylko najbardziej irytuje mi się, wydaje, ten brak takiego poczucia progresu, no bo w sumie wszystko to, co zrobiliśmy w jedynce i to, co zrobimy w dwójce, jest zniweczone, tak? Nieważne, czy zabijałeś, czy oszczędzałeś, czy byłeś, kurwa, w masce tego, czy w masce tego, wszystko kończy się tak samo. Zostaniesz rozpierdolony wybuchem nuklearnym. Jedyne, o co się możesz tak naprawdę starać, to wbicie A+ w tej grze, które dzięki masce Zaka jest w sumie całkiem proste. Wiem, że w dwójce jest zdecydowanie trudniej zrobić A+, więc no... Potwierdzone doświadczenie, bo maksowałem tę grę, tak? Najgorsze chyba było zrobienie Genocide, tam zabicie chyba 50 tysięcy przeciwników, no a żeby to zrobić, nie możesz korzystać z customowych mapek, gdzie masz najebanych dużo przeciwników, tylko musisz powtarzać levele w kółko. Co jest nużące i nie polecam. No i co mogę powiedzieć? Nie wiem, jak grę będziecie mieli na jakiejś przecenie czy coś, to polecam sobie kupić. Świetna zabawa, no i w sumie the end. I pojechaliśmy. Ale żeby nie było, pokażę wam jeszcze ukryty bonusowy chapter Highball. Ten specjalny Expose to jest akurat pokazywany na E3, więc nawet nie jest czegokolwiek wart. Praktycznie dużo niczego. Natomiast tutaj mamy coś ciekawego do zrobienia. Wyjaśnienie parę cweli. Pytanie, z jaką maską chcę ich wyjaśnić. Powiedzmy, że wezmę Ramiego, bo mam dużo amunicji i czuję się fajny. I'm feeling pretty lucky. I I'm feeling pretty martwy. Kurczę blaszunia. Nic nie działa, nic nie wychodzi. Noż kurwa.
What the fuck? Co to kurwa miało być? Rozumiem, że pomógł mi sam naczelny naukowiec WD Gaster, żeby mi pociski znikały. Zresztą w dubeltówce 3 strzały to nie tak źle. Zawsze mogło być gorzej. Dobra, powinno się udać. Chyba wezmę jednak karabin. Ciut więcej amunicji nie zaszkodzi. Dobra. O, i teraz zacznie się bardzo fajna cutscenka. Ave satani, obdarz nas swą wiekuistą mocą. Ej, Brandon! Słyszałeś coś przed chwilą? Zamknij się, Wiley. Milcz, kiedy śpiewam psalmy. I ogólnie, no, rozpruta dziewczyna, przywiązana do czegoś, gdzie są znaczki iluminatów. Oni odprawiają jakieś szatańskie rytuały. I to nie jest fajne. Ja stąd spierdalam, nie chcę mieć nic wspólnego z tymi ziomeczkami. Także mam nadzieję, że wam się podobało to stuprocentowe przejście tej gry, że wyjaśniłem wszystkie maski i że pokazałem te ciekawe. Mam nadzieję, że wam się podobało. I ja jestem John Garett, to było Hotline Pabianice i bywajcie no. Do kiedyś tam. Elo. Serio, na razie. Pamiętajcie, ja nie żebram łapki, ani o nic. No możecie już iść, to jest koniec materiału. Serio, więcej nie będzie. Serio mówię, nie będzie więcej. Pójdą wam głośniki w pizdu. Proszę bardzo, macie na swoją własną odpowiedzialność. Przyjemne. Kurwa, coś trzeszczy w moich słuchawkach, co jest? Dobra, koniec. Zamknij mordę, Jezu. Program hotlinegl.exe przestał działać. Sneakies.